Z rzędem.
Kupiłem Gacusiowi obrożę tłumaczkę szczebiotkę.
Zachciało ci się rozmawiać z nim?
Jeny, a kto by nie chciał?
To było do niego.
Pojeździe i wylecę w kosmos.
To jest oderwane od rzeczywistości. Jamie, chodź i pokaż Wattersonowi, jak to się robi. Świetnie, przypominasz mi młodego mnie.
Ale on ma przynajmniej szyję.
Czekaj, niech no ludzie cię zobaczą. Wyglądasz jak dynia.
W dynię to ty zaraz dostaniesz.
Weź ze sobą ten worek śmieci.
Panie Krab, nie powinien pan tak mówić o Skalmarze.
Oni też są twoimi uczniami? To był mój końcowy sprawdzian, prawda?
Zaraz, zaraz, zaraz. <laughs> Nie mówiłeś, że dołączy do nas czwarty ninja. Powinno być trzech. Trzech królów, trzech muszkieterów, trzech...
E, Jayowi chodzi o to, że nasza trójka ćwiczy razem od samego początku. Znamy się.
Ale na pewno nie na walce.
To wielki zaszczyt obsługiwać pana.
Poproszę dodatkową sól.
Skończyła się.
Sprawdzi pan?
Nie.
Czemu babcia jest na dachu?
Robimy porządek na strychu.
Co to jest strych?
To miejsce, gdzie trzymamy wszystkie nasze stare rzeczy.
Takie jak ty, dziadku świnko.
SpongeBob, sądzę, że muszę ci coś wyznać.
A, że jesteś łysy?
Pozwól, że zadam ci jedno pytanie. Lubisz być służącą Biedronki? Czekać, aż raczy ci dać twoje Miraculum? Nie wolisz mieć własnych nieograniczonych mocy?
A to były trzy pytania.
Liberty? O wilku mowa!
Przyszłam cię stąd wyciągnąć.
Błagam litości. Taka chuda kieszonkowa psina chce urządzić ucieczkę z pudła?
Dużo gadasz jak na kogoś, kto wygląda jak szczotka do klopa.
Hej, Patryk, wiesz, co znaczy ten wyraz?
Krab. A, czy to nie ten spocony burak, dla którego pracujesz?
Mówiliście chyba, że chcecie się zranić.
Próbujemy.
Nic sobie nie zrobicie tymi poduchami z piesem. To będzie lepsze.
Dobra. Skalmar się mylił. Nie zraniłem go, tylko go zniknąłem.
Skalmar, puk, puk.
Kto tam?
To ja!
Z bliska jest jeszcze brzydszy.
By było, czy to ty, czy dynia. A ty jak? E, nic nie mam. E.
Jesteś taki gruby, że można cię turlać po boisku.